Pysznie gotują, ale mają też wiele innych talentów. Zajmują się rękodziełem, organizują festyny, ale też akcje charytatywne. Można by było tak wymieniać, a mówię tutaj oczywiście o paniach i panach z kół gospodyń wiejskich. Wszyscy chyba wiemy, że to fenomen polskiej wsi, no i żyła złota dla lokalnej społeczności. A jak sobie radzą w naszym regionie, o tym dziś w naszym programie. Zapraszam.
Jest nas pięćdziesiąt osób, w tym kobiety i w tym ośmiu mężczyzn. Działamy od dwa tysiące osiemnastego roku. Nasze działania są bardzo intensywne. Działamy na wielu szczeblach, nie tylko tutaj spotykamy się w naszej siedzibie, ale też wychodzimy tutaj do mieszkańców, do nie tylko naszej miejscowości, naszej gminy, ale też jesteśmy na różnych imprezach, festynach. Same organizujemy też festyny.
To ile będzie?
O, szklaneczka.
Cukru? A dziewczyny też będą potrzebowały.
Cukier waniliowy będzie.
Przygotowujemy muffinki, ponieważ obchodzony jest w naszej gminie bardzo ważna uroczystość. Będzie to stulecie Straży Pożarnej w Nowej Suchej. Dwa tygodnie temu też był taki piękny jubileusz, też Ochotniczej Straży Pożarnej, tylko w Kozłowie Szlacheckim i też również pomagałyśmy strażakom w przygotowaniu potraw. Tym razem robimy na słodko, będziemy przygotowywać sto muffinek, ponieważ jest to stulecie, więc sto muffinek. Przepis jest to naszej koleżanki Marysi, która tutaj zawsze nas wspomaga w tych kulinarnych działaniach. No wszystko jest według starego przepisu, bez używania tutaj żadnych elektrycznych narzędzi, to wszystko jest ręczna praca.
Pomidorki wszystkie są z naszej działki, pasztety pieczemy, ogórki kwaszone robimy, robimy smalec taki wiejski ze skwareczkami, robimy nalewki również z tego, co nam się uda zebrać.
No oprócz takich kulinarnych rzeczy, to jeszcze tu dziewczyny zajmują się szydełkowaniem, dzierganiem z włóczki, szyciem.
Szycie to są na stroje, które szyła nasza koleżanka
Nie, ja pomieszam.
Tak, wszystkie te stroje, to spódniczki, sukienki to nam szyła
głównie.
Zasługa naszego, naszej Elżbiety kreatywnej, tak.
tutaj obecnej tutaj koleżanki.
Łączy nas materiał, natomiast indywidualność jest taką cechą naszej grupy, która też jest dosyć dobra, bo właśnie kreatywnie różne, różne mamy wtedy pomysły. My kreatywne jesteśmy, w związku z tym każda duże pomysły ma i tak żeśmy ustaliły, że kupujemy jeden materiał i każda będzie miała uszyte tak, jak lubi.
Jesteśmy w Guzowie, nazwa wsi zobowiązuje, dlatego działa tu Koło Gospodyń Wiejskich.
Guzowianki!
czterdzieści pięć pań, siedmiu panów, mocny skład, no dziś nieco okrojony. Prawda?
Tak, bo y, spotykamy się y, na pewno w większym gronie, ale nie zawsze jest to czas jednakowy dla wszystkich, kiedy mogą przyjść i, i się kiedy możemy przyjść i się spotkać. Jest to y, nasze koło, które powstało w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
W jaki sposób panowie wspierają na co dzień?
W naszej grupie jest siedmiu panów. Panów przybywa sukcesywnie. Są oni dla nas, nie ukrywamy, że ogromnym wsparciem i nie tylko jeśli chodzi o siłę fizyczną, która zawsze nam się przydaje, ale też bardzo często jesteśmy wdzięczni za takie wsparcie merytoryczne, ponieważ panowie znają się na wielu rzeczach.
Ja od razu dzisiaj zwróciłam uwagę na stroje. Przepiękne.
Mamy piękne bluzki, kamizelki, spódnice, chusty, bardziej na zimowe okazje, ale tak one się prezentują. Mamy fartuchy, których no, dzisiaj jesteśmy w stroju reprezentacyjnym, więc ich na sobie nie mamy. Fartuszki nosimy e, wtedy, kiedy po prostu pracujemy. Natomiast jesteśmy właśnie w trakcie komponowania kolejnego wariantu naszego stroju, także będzie jeszcze piękniej niż jest teraz.
A czemu akurat takie kolory? Czy to jest związane właśnie z lokalną tradycją?
Żeby nas było widać. <laughs>
Czym zajmujecie się na co dzień?
Zajmujemy się współpracą z gminą, szeroko pojętą. Współpracujemy z organizacjami pozarządowymi, współpracujemy ze szkołą w Guzowie, z parafią, z różnymi grupami działającymi lokalnie, przy organizacji naszych imprez, naszych inicjatyw, ale również innych lokalnych, takich chociażby jak Kleofaski, bardzo znana impreza w Guzowie, organizowana przez Stowarzyszenie S O S Polacy.
Ale co tam prezentujecie?
Jesteśmy wsparciem kulinarnym.
Co gotujecie dobrego?
Gotujemy wszystko. <laughs> Może nie doszłyśmy jeszcze do kawioru, niemniej nasze pierogi są znane w okolicy.
Ale z czego słyniecie? Może tak.
Naszym autorskim pomysłem od lutego tego roku jest cykliczne zorganizowanie zajęć tematycznych dla dzieci i młodzieży z Guzowa i okolicy. Inicjatywa ma służyć integracji, ma służyć atrakcyjnemu zapewnieniu czegoś fajnego dla dzieciaków, które często nie mogą dojechać do większego miasta, żeby znaleźć jako, jakiś fajny sposób na spędzenie wolnego czasu. Oferujemy to, w czym my jesteśmy dobrzy. Oferujemy to, na czym się znamy. Prowadzimy zajęcia wokalne, kulinarne, plastyczne, rękodzielnicze, filmowe, sportowe. Każda z nas jest w czymś dobra, każdy z nas jest w czymś dobry.
Ale słyszałam też, że brałyście udział w kabarecie.
Ustalamy... O tak. <laughs> Kabaret to nasze drugie imię. <laughs>
Czyli macie poczucie humoru.
Tak, mamy ogromne poczucie humoru i myślę, że możemy się tym y, poszczycić. W związku z tym tak, wystąpiłyśmy w zeszłym, w zeszłym roku na dożynkach gminnych, prezentując ułamek naszych talentów komediowych.
Nasza miejscowość jest znana z tego, że rodowianinem Guzowa jest Kleofas Michał Ogiński, bardzo znany kompozytor, znany z pięknego poloneza. W związku z tym Stowarzyszenie S O S Polacy od kilku już lat organizuje w Guzowie uroczystość, która nazywa się Kleofaski od imienia kompozytora. I w trakcie tej uroczystości my, odkąd istniejemy, oczywiście staramy się bardzo wspierać fantastyczne dzieło, jakim są Kleofaski. Jest to impreza integracyjna, społeczna, kulturalna, muzyczna, integrująca miejscowość, ale znana też w coraz szerszych kręgach w gminie, w powiecie myślę, że już też.
Niezwykle kreatywne, z masą pomysłów i z wieloma talentami to panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Golach. Dzień dobry, drogie panie. No i proszę się chwalić, co my tutaj mamy.
Mamy maszynę do tłoczenia olejów, mamy maszyny do szycia, które nie tylko szyją, ale i haftują.
Tutaj włączyliśmy jakąś taką ciekawą maszynę. Co to jest właśnie?
To jest maszyna do tłoczenia oleju, która
To może zaprezentujmy, jak się tłoczy olej. Wsypujemy nasiona. Mhm.
nasiona się gniotą i odciska się olej i wypadają wytłoczyny.
Jakie to są nasionka? Z czego to są nasiona?
To są nasiona rzepaku. Najczęściej z rzepaku i olej rzepakowy w sumie jest jeden z lepszych, smaczniejszych.
Nasiona. Olej rzepakowy. A jakie mamy tutaj jeszcze nasiona?
Mamy nasiona, y, to jest siemię złociste i to jest najlepsze,
Siemię złociste.
Najsmaczniejszy.
najsmaczniejszy olej i z tego robimy chałwę. To jest nasze takie lokalne.
Jakie dodatki są jeszcze w tej chałwie?
Właśnie są wytłoczyny z siemienia złotego, miód i możemy dodać rodzynki opcjonalnie, jak ktoś lubi.
Co jeszcze dodajemy?
Można orzechy, jak ktoś lubi. Tutaj jest z rodzynkami.
Żeby to się nie rozpadało i żeby to było w takiej formie bloku.
Tak, miód, tak, tak, tak. Miód tak troszkę rozgrzewamy i później wymieszamy odpowiednią ilość, tak żeby, żeby to się wszystko trzymało.
Mam już tak
Dobrze, a obok? To jest też chałwa.
Obok jest, jest chałwa już tutaj z sezamu.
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 Z tym, że sezam troszkę gorzki jest.
Można skosztować i ocenić.
Tak, pro, prosimy, tak.
To może, może tak, może sprawdzę.
<laughs> Tak jest. Jak smakuje ta, a jak smakuje taka.
Bardzo pyszne. Mamy już tutaj odrobinę oleju świeżo wytłoczonego.
W tym momencie jest taki zielonkawy, ale musi odstać się, czyli musi tak się dwanaście godzin jak odstoi przez noc, to jest wtedy taki piękny, złoty, klarowny, jak tutaj.
W pokojowej temperaturze. No właśnie, a tutaj jakie mamy oleje?
Oczywiście tak. Olej mamy jeszcze z, właśnie z tego siemienia złocistego, które, z którego mamy y, ten chałwę, mamy z rzepakowy, mamy z siemienia zwykłego, który może nie jest najsmaczniejszy, ale jeden z najzdrowszych, i z sezamu.
Chałwa.
Ale panie zajmują się też szyciem.
Tak, oczywiście.
W ostatnim czasie od oleju zaczynaliśmy naszą przygodę z Kołem Gospodyń. To był nasz pierwszy projekt, który nam dofinansowała Europa i my, czyli tutaj grupa działania. A z drugiego projektu mamy maszyny do szycia, gdzie też miałyśmy szkolenia w szkole. Dzieciom przedszkolnym pokazywaliśmy, jak się szyje różne woreczki i inne takie rzeczy. Starsze dzieci były u nas tutaj w świetlicy, szyły sobie poduszki, są tu gdzieś tam zdjęcia nawet.
No właśnie, mamy poduszki tutaj nawet.
A potem była druga grupa dorosłych osób, które, które też przyszły do nas z, pouczyć się, zobaczyć maszynę. Mamy kilka maszyn różnej trudności. Ta jest akurat już taka elektroniczna, która dużo sama szyje, ale <laughs> jednak trzeba też umieć.
A jak długo już działacie?
Działam od dwa tysiące osiemnastego roku, chociaż to była końcówka osiemnastego, to można powiedzieć, że to była kwestia tylko założenia dokumentów, dopełnienia, a zaczęłyśmy od dziewiętnastego roku.
Ile jest członkiń teraz?
Jest nas ponad dwadzieścia osób, ale jak wszędzie to jest działających ponad dziesięć.
Ale panowie też są.
Tak.
I jak oni sobie radzą pod waszymi skrzydłami?
<laughs>
Pomagają nam też. Niedawno, <laughs> niedawno miałyśmy taki projekt Danie wspólnych chwil dla seniorów i bardzo nam panowie pomagali, bo właśnie były grille, które panowie obsługiwali.
Potrzebni są.
Tak, czyli do czegoś się przydają.
Także no, nie szyją z nami, ale, ale inne rzeczy pomagają.
Koła Gospodyń Wiejskich to dzisiaj fenomen na polskiej wsi. Jaką rolę pełnią również na Mazowszu?
Koła gospodyń spotykają się, uczą się, wiele programów realizują dla dzieci, dla młodzieży, dla seniorów. Razem też z doradztwem współpracują. Szkolenia też są organizowane, że także bardzo jest miła, sympatyczna atmosfera. Wyjeżdżają też koła na różne wyjazdy szkoleniowe. Na terenie gminy tej, na której jesteśmy, na terenie Baranowa są cztery koła. Pierwsze powstało w Baranowie, drugie tutaj w Golach, w Drybusie i w Bożej Woli.
Kiedyś słynęły głównie z kulinariów, prawda, z gotowania.
Tak, tak.
Teraz poszerzają swoją działalność.
Tak, dużo, dużo, tak, bardzo dużo. I charytatywnej, i tak dla społeczności swojej dużo organizują i chcą.
A w jaki sposób Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego wspiera koła?
Wsparcie, no to takie merytoryczne, szkoleniowe. Propozycje jakieś tam podpowiadamy, że może mogą sobie z takiego programu skorzystać, coś sobie zakupić, bo chętnie by reszta społeczeństwa z tego skorzystała.
A jakie to są szkolenia na przykład?
Sporządzanie herbatek kulinarne, przyrządzanie jakichś tam potraw.
Też tłoczenie oleju na przykład.
Tak, tłoczenie oleju również też tak. I, i to.
A jak jest właśnie z dofinansowaniem kół gospodyń wiejskich teraz?
One Są, są programy, mogą skorzystać. Są to nie aż takie duże e, pieniążki, ale mogą sobie kupić czy te maszyny, czy do tłoczenia. To mogą sobie nabywać.
Czyli to są programy bardziej na wyposażenie?
Mogą być tak, tak, mogą być to też wyjazdy szkoleniowe, gdzie do czegoś jest to potrzebny, jakiś tam wykładowca, to mogą sobie skorzystać. Zawsze muszą napisać jakiś tam program, a no i oczywiście to potem zrealizować i się rozliczyć.